Katarzyna Dowbor jest uwielbianą polską dziennikarką, która dała się poznać jako wyjątkowo szczera i otwarta osoba o ogromnym sercu. Z chęcią pomaga potrzebującym, a z nie mniejszym zaangażowaniem dba także o swoją rodzinę. Choć z pewnością wszyscy kojarzą jej sławnego syna Macieja, gwiazda ma również córkę, którą urodziła po 40 roku życia. Dziewczyna jest po prostu prześliczna. Katarzyna Dowbor swoją przygodę z telewizją rozpoczęła w 1983 roku, gdy związała się z TVP. Przez wszystkie lata pracy była autorką wielu reportaży oraz programów publicystycznych, jednak najbardziej znana była z magazynu porannego Pytanie na śniadanie. Z Telewizją Polską współpracowała aż do maja 2013 roku, kiedy zadecydowała o zakończeniu tego rozdziału w swoim życiu. Kilka miesięcy później pracę zaproponował jej Polsat i do dziś kojarzona jest właśnie z tą stacją, w której prowadzi uwielbiany przez widzów format Nasz Nowy Dom, w którym stara się ułatwić życie potrzebującym, remontując wraz z ekipą ich domy. Dziennikarka jest jedną z postaci w polskim show biznesie, które cieszą się szczególną sympatią widzów. Katarzyna Dowbor przekonuje do siebie ogromną otwartością, nieschodzącym z ust uśmiechem oraz wielkim sercem. Stara się pomagać potrzebującym, angażuje się w historię występujących w programie rodzin, a na dodatek znana jest jako wspaniała matka. Jej syna Macieja znają wszyscy, niewiele osób zdaje sobie jednak sprawę, że gwiazda ma jeszcze córkę. Maria Dowbor-Baczyńska jest naprawdę przepiękna. Katarzyna Dowbor ma przepiękną córkę Marię.
Maria Dowbor-Baczyńska urodziła się w 1999 roku i jest córką gwiazdy Polsatu oraz dziennikarza Jerzego Baczyńskiego. Katarzyna Dowbor urodziła ją już po 40 roku życia, udowadniając, że ciąża w tym wieku może być wspaniałym przeżyciem. Myślnik późne macierzyństwo to najlepsze, co mi się przytrafiło. Mam dodatkową motywację, by dbać o swoją formę. Jeżdżę z córką na nartach czy rowerze. Rodząc po 40, z pewnością rodziłam rozsądniej, mając już pewne doświadczenie i mądrość, cytuję gwiazdę Fakt. Maria ma już 20 lat i całkowicie wdała się w mamę. Również jest pozytywnie nastawiona do świata i otaczających ją ludzi, uśmiech nie schodzi jej z twarzy, jest piękna oraz inteligentna. Studiuje psychologię i filozofię na jednej z uczelni w Wielkiej Brytanii i bardzo często stara się odwiedzać mamę w kraju. Odziedziczyła po rodzicielce także niepowtarzalną urodę, co trzeba przyznać patrząc na zdjęcie zamieszczone poniżej. Kim jest jej syn, Maciej Dowbor? Niezwykłą popularnością cieszy się także syn gwiazdy, Maciej Dowbor. Między nim a Marią jest 21 lat różnicy. On także wdał się w matkę i od lat obecny jest w polskich mediach oraz świecie show biznesu. Przez lata związany był podobnie jak mama z telewizją Polsat, usłyszeć go jednak mogliśmy również w kilku programach radiowych. Jego żoną jest Joanna Koroniewska, polska prezenterka oraz aktorka.